Czy wiesz, że prawie osiemdziesiąt pięć procent mężczyzn nawet nie zdaje sobie sprawy, że są zdradzani w trakcie? Szokujące, prawda? Co jeszcze bardziej niebezpieczne, większość mężczyzn wyczuwa, że coś jest nie tak, ale to ignoruje. Dzisiaj podzielę się spostrzeżeniami, które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swój związek i być może uchronić cię przed życiem w kłamstwie. A jeśli poważnie myślisz o zwiększeniu świadomości i jakości swojego życia, kliknij przycisk Lubię to i zasubskrybuj już teraz. A teraz skończmy z tymi pogawędkami. Panowie, słuchajcie uważnie. To, co zaraz wyjaśnię, to nie plotki ani dramaty. To głęboka psychologia behawioralna. Prawdopodobnie słyszeliście, jak ludzie mówią, że kobiety są tajemnicze, że ukrywają swoje prawdziwe intencje. A jeśli chodzi o niewierność, to nie tylko powiedzenie, to często rzeczywistość. W przeciwieństwie do mężczyzn, którzy zazwyczaj zostawiają oczywiste sygnały, gdy zdradzają, wiele kobiet jest o wiele bardziej ostrożnych. Niektóre są tak subtelne, że aż artystyczne. Niełatwo je wychwycić. Dlatego tak wielu mężczyzn pozostaje nieświadomych, czasami latami. Ale nie traćcie koncentracji, bo dziś zdradzę sześć powszechnych taktyk, których kobiety często używają, gdy zdradzają. To sygnały, które większość mężczyzn całkowicie ignoruje. Pomyślcie o tym przez chwilę. Co by było, gdyby słowa waszego partnera dyskretnie dawały wam wskazówki, wskazówki, których nigdy nie bralibyście na poważnie? Czy w ogóle wiedzielibyście, co tak naprawdę dzieje się w waszym związku? Zostańcie ze mną do końca, bo ta informacja może zadecydować o tym, czy będziecie żyć w kłamstwie, czy odkryjecie prawdę, która zmieni wasze życie na zawsze. Więc zaczynajmy. Pierwszy znak. Jest ktoś, kto rozumie mnie lepiej. Kiedy wasz partner wielokrotnie wspomina o innej osobie, zwłaszcza w pozytywnym lub pełnym podziwu, to sygnał ostrzegawczy. Stwierdzenia takie jak on mnie lepiej rozumie lub ona mnie po prostu rozumie mogą na pierwszy rzut oka wydawać się nieszkodliwe, ale często kryje się za tym głębszy sens. To nie jest tylko zwykłe porównanie. Może to sygnalizować, że nawiązuje więź emocjonalną z kimś innym, taką, która z czasem może się zacieśniać. Ta więź emocjonalna może po cichu zastąpić tę, którą kiedyś miała z tobą. Tak często zaczyna się zdrada emocjonalna, a zdrada emocjonalna często jest bramą do czegoś fizycznego. Jeśli ciągle porównuje cię do kogoś innego lub nadmiernie go chwali, musisz zadać sobie pytanie, kim jest ta osoba i dlaczego jest dla niej tak ważna. Świadomość to twoja pierwsza linia obrony. Drugi znak. Nie martw się, po prostu wychodzę z przyjaciółmi. Na pierwszy rzut oka brzmi to niewinnie. Ale czasami proste wyjaśnienia skrywają skomplikowane prawdy. Ludzie, którzy coś ukrywają, Często uciekają się do codziennych wymówek. Powiedzenie „po prostu spotykam się z przyjaciółmi” może być sposobem na uciszenie pytań, zanim jeszcze się pojawią. Jeśli często słyszysz tę kwestię lub jeśli jej historie za każdym razem zaczynają się nieznacznie zmieniać, zwróć na nią szczególną uwagę. Powtarzające się używanie tej wymówki w połączeniu z niespójnościami może sygnalizować, że coś jest nie tak. Drobne szczegóły mają większe znaczenie niż myślisz. Trzeci znak. Po prostu potrzebuję więcej przestrzeni dla siebie. Pragnienie przestrzeni może brzmieć zdrowo i czasami rzeczywiście tak jest. Ale w pewnych sytuacjach ta prośba służy stworzeniu dystansu, a nie równowagi. Ten dystans może otworzyć jej drzwi do spędzania czasu gdzie indziej, być może z kimś innym. Jeśli zauważysz, że ta przestrzeń prowadzi do mniejszej komunikacji, wycofania emocjonalnego lub skrytego zachowania, to nie jest rozwój, to separacja. Kiedy przestrzeń osobista zmienia się w emocjonalną nieobecność, powinieneś zaufać swojej intuicji. Czwarty znak. Znowu dziś wieczorem pracuję po godzinach. Praca to jedna z najczęstszych wymówek dla niewyjaśnionych nieobecności. I choć nadgodziny mogą być uzasadnione, schematy postępowania mówią co innego. Jeśli nagle późne noce staną się częste, jeśli jej harmonogram zmieni się bez jasnego wyjaśnienia, jeśli zareaguje defensywnie, gdy zadajesz proste pytania, to nie są zbiegi okoliczności. Kiedy nadgodziny staną się nawykiem, a nie wyjątkiem, warto uważnie obserwować. Nie po to, by oskarżać, ale by jasno widzieć. To nie jest kwestia paranoi. Chodzi o świadomość, szacunek do samego siebie i prawdę. Jeśli to otworzyło ci oczy, choć trochę, jak ten film, zasubskrybuj kanał i podziel się nim z mężczyzną, który musi to usłyszeć. Wiedza cię chroni, świadomość daje ci siłę, a prawda zawsze jest ważniejsza od siły.